Tu mam nowy detektor zasilany dwunastowoltowymi akumulatorami. D-tect dwieście C to profesjonalne urządzenie z technologią radarową do wykrywania w ścianach, podłogach czy sufitach przewodów, metali, rur z tworzyw sztucznych i późniejszą łatwą dokumentację po podłączeniu do komputera. Przetestujmy działanie na kawałku ścianki z karton gipsu, za którą jest przewód pod napięciem, metalowa rurka, rura P C V oraz drewniana konstrukcja. Pomiary robi się przesuwając w prawo i lewo urządzenie. Najlepiej zrobić tak kilka razy, żeby dokładniej ustalić położenie obiektu. Jak widać, wykryło konstrukcję, pokazuje, jak głęboko się znajduje. Jedziemy dalej. Przewód pod napięciem wykryty. Znajduje się tuż za płytą i widać ikonkę czerwonego wiertła, że nie można wiercić. Następna metalowa rura pokazuje, że jest w odległości około dwóch centymetrów i tu także zakaz wiercenia. Rura P C V również prawidłowo pokazana, jest trochę dalej za płytą, prawie sześć centymetrów i spokojnie można wiercić na głębokość trzy centymetry. Tu ostatnio przyprowadziłem przewód, zobaczmy, i pokazuje, że jest osiem milimetrów za pianką. Łatwo też wykryjemy profile za płytą gipsową. D-tect dwieście C może wykryć obiekt do głębokości aż dwudziestu centymetrów. Ustalamy maksymalną głębokość w opcjach, sprawdzam na grubym betonowym bloczku i wykrywa obiekt w odległości trzynastu centymetrów, także robi to na pewno wrażenie. Bardzo ciekawą funkcją jest również wykrywanie nieszczelności w ścianie, przykładowo za płytkami. Zobaczmy, wylałem trochę wody na gipsowy bloczek, zakryłem płytą gipsową i przypuśćmy, sąsiad pod nami mówi, że go zalewa, detektorem wykryjemy u siebie miejsce przecieku. Model D-tect dwieście C Professional wykrywa wszystkie popularne obiekty i pokazuje je w przejrzysty sposób, umożliwiając łatwą dokumentację. Narzędzie bardzo przydatne w pracach budowlano-remontowych i warto je mieć w swojej skrzynce, może nieraz zaoszczędzić problemów. Cześć!